Waruna, strażnik ładu i porządku niebios. Jednym z najstarszych archontów, władców niebios w wedyjskiej duchowości euroazjatyckiej jest Waruna Deva, wielka anielska dobra istota, o której powiada się, że jest tym, który ogarnia i obejmuje sobą cały świat. Shri Varuna Deva uważany jest przez widzących za personifikację nieba otaczającego całą planetę, świat Ziemi, a także niebiańskiego ducha wód, rzek, jezior i oceanów oraz chmur deszczowych czy rosy i mgły. Często stowarzyszony jest ze Shri Mitri i występuje w postaci Mitra Varuna, przyjaciela sprawiedliwych, gdyż Varuna utożsamiony jest jako anioł z wyrocznią boskiej prawości i sprawiedliwości. Jest uosobieniem praw niebios, ładu i porządku natury, jaki panuje pod niebem na ziemi. Idea Mitra Varuna symbolizuje też fakt przychodzenia boskich posłańców na ziemię parami, jako bracia, jak to było w przypadku Balarama i Shri Krishna, czy jako mistrza i ucznia w przypadku Eliasza i Elizeusza. Varuna jest jednym z siedmiu władców nieba, wszechrzeczy i duchowym, dobrym strażnikiem planety. Żyje w najwyższych niebiosach, zwanych często niebiosami niebios albo niebiańskim Empireum. Shri Varuna ogląda i dogląda całego świata, szczególnie żyjącej ludzkości, i dlatego zwany jest tysiącokim, a jego boska postać faktycznie posiada tysiące oczu i uszu. Święte pisma Wedy nauczają, że pan Varuna jest władcą moralnego prawa znanego jako Rita, a jest to prawo odpłaty, zasada zwrotu, czyli prawo kary i nagrody. Archont Varuna, strażnik Rta, jest tym, który kara występki istot, które łamią prawo Boże, ale i wybacza tym, którzy okazują skruchę, żałując grzechów i błędów oraz dokonują zadośćuczynienia. Mitra Varuna to jakby duże postacie nieubłaganej sprawiedliwości Bożej w imieniu Varuna oraz przebaczenia Bożego w imieniu Mitra, czyli Maitreya.
Mitra Varuna to jakby duże postacie nieubłaganej sprawiedliwości Bożej w imieniu Waruna oraz przebaczenia Bożego w imieniu Mitra, czyli Maitreya. Waruna Deva jest też dawcą deszczu i rosy, ożywczych sił dla podtrzymywania życia, także wody życia, jaka płynie w niebiańskich strumieniach dla świętych. Człowiek powinien skupiać się w imieniu Waruna, jednego z siedmiu czuwających, którzy dzierżą straż nad rodzajem ludzkim i planetą. Skupiać się w świadomości Waruna Deva i starać się zrozumieć podstawowe odwieczne zasady i prawa panujące w przyrodzie. Zasada odpłaty jest bardzo prosta. Co człowiek sieje myślą, słowami, jak i czynem, to i żąć będzie jako plony swego losu, a odstępstwo od tej zasady jest rzadkie i tyczy tych, którzy szczerze odwracają się od zła, dokonując skruchy i zadośćuczynienia. Niech ludzie stają się świadomi, że co czynią, myślą i mówią, przyjdzie do nich z powrotem, jeśli w porę temu nie zapobiegną całkiem wielkim wysiłkiem. Oczywiście dobro przyjmuje się z radością, ale zło z wielką trwogą. Ludzkie czyny i słowa oraz myśli, czyli wszystkie zewnętrzne i wewnętrzne działania, sumują się i kumulują, a w końcu spadają na człowieka z powrotem, niejako odbijając się od niewidzialnego lustra niebios, trzymanego przez Shri Varuna Deva. Ludzkim istotom trudno sobie wyobrazić postać anioła, gdyż w rzeczywistości każdy anioł to istota więcej wymiarowa, przekraczająca czas i przestrzeń, a personifikacje niebiańskich bytów to coś takiego jak rzut złożonej figury przestrzennej na płaską przestrzeń kartki papieru. Obrazy i podobizny niebian będących bóstwami i boginiami to tylko ukazanie przymiotów, jakich człowiek może i powinien się nauczyć od takiej wyższej istoty dla swojego dobra, ale niekompletne wyobrażenie istoty, gdyż posiadanie tysiąca oczu może być trudne do pojęcia dla człowieka. Symbolicznie anioł Waruna jest przypisany zachodowi spośród czterech kierunków żywiołów wody, czy zmysłowi smaku i gustu, ale też jest przecież uznanym władcą żyjących w wodzie stworzeń o postaci cudacznych smoków, krokodyli czy jaszczurów, jako panujący nad rasami jaszczurowatymi.
Varuna Deva kontroluje życie wodne i procesy powstawania życia w wodach. Opiekuje się wszystkim, co żyje w oceanach, jeziorach czy rzekach. Varuna Deva, jeden z siedmiu strażników czuwających, którzy wchodzą przed oblicze Stwórcy, jest mocno związany z rozsiewaniem życia w świecie, wprowadzaniem lub usuwaniem tak ras, jak i gatunków, i to nie tylko w materialnej sferze istnienia. Prawo dotyczy przecież jaźni, duszy, a karma zgromadzona w jednym życiu, jeśli nie spadnie na osobę i nie zaowocuje w tym życiu, będzie jej towarzyszyć w jej dalszym istnieniu po śmierci oraz tworzyć los jej kolejnej, następnej inkarnacji w świecie. Waruna kontroluje przemiany ego jaźni w procesie ewolucji i jest hierofantem pasującym ludzi do coraz wyższych form ludzkiego bytu, a generalnie wyróżnia się 6 stacji duszy, czyli 6 stopni transformacji ludzkiego ego od najbardziej prymitywnego i zwierzęcego, demonicznego, poprzez humanitarne człowieczeństwo, stopień mądrości i miłości, aż do stadium anielskiego, co zwie się wyższą jaźnią, dewatą. Można powiedzieć, że Śri Varuna dosiada smoka jaźni i ujeżdża aligatora ego, kontrolując dzikie i nieświadome instynkty czy zachowanie ludzkich istot. Himalajska duchowość poleca kontemplować Śri Varuna Deva w związku z ośrodkiem Swadhisthana, siedzibą światła jaźni, przedstawianym jako kwiat lotosu o 6 płatkach w podbrzuszu pod pępkiem. Postać strażnika dharmy, prawa, symbolizowana jest pozycją lotosu, a splecenie nóg oznacza całkowite panowanie nad niższą zwierzęcą częścią ludzkiej natury, w szczególności nad emocjami należącymi do żywiołu wody. Dźwiękiem sylabą wibracji Śri Varuna jest głoska Vam w świętym języku aniołów, jakim jest sanskryt. Jest to półsamogłoska, co oznacza, że dźwięk A jest bardzo krótki i ledwie słyszalny w recytacji. Varuna Deva dzierży wśród swoich atrybutów czarę, dzban na leczniczą wodę życia, która jest lekarstwem dla ludzkich pragnień i służy obmywaniu ran skrzywdzonych. Światło lotosu sześciopłatkowego bywa albo pomarańczowe w środku kwiatu, co symbolizuje panowanie nad ego i powściągnięcie od wszelkiego złego oraz religijną, pobożną żarliwość, albo jest zielonkawo-szmaragdowe jak blask wód zabarwionych zielenią przyrody i błękitem nieboskłonu.
Joga i tantra poleca ludziom zestaw praktyk zwanych shatsampati, po szóstym uzdatnieniem, a jest to w istocie 6 rodzajów tajemnej duchowej jogi dla transformacji ego, niższej jaźni, w jaźń wyższą, czyli boską duszę. Mamy tutaj i jogę skupienia w świetle, i jogę śnienia, a także jogę cudownej mocy, a przecież podstawą pracy związanej z ośrodkiem Waruna mogą być prócz kontemplacji ducha żywiołu wody oraz praw przyrody także harmonijne związki miłosne pomiędzy kobietą a mężczyzną, co jest częścią tantry miłowania i rozkoszy. Oczyszczenie i sublimacja własnego ego tworzy bowiem wielką zdolność do pojednania i złączenia dwóch ego, jaźni kobiety i mężczyzny. Varunadeva stowarzyszony jest także ze strumieniem Apana, przypominającym spływający strumień wód z góry, a jest to rodzaj oddechu do praktyki wraz z energią Soma Chandra, anioła księżyca, praktyką długowieczności, czy z energią anioła Wenus, Shukradeva. Rytm Waruna dzieli rok na 6 części po 2 miesiące, a także Mitra Waruna dzielą tak dzień, jak i noc na 6 równych dwugodzinnych części każdy. Warunadeva to anielski archont, który namaszcza ludzi wybranych przez Boga dla wypełnienia misji, jaka zostanie im powierzona w dziele zbawienia i rozwoju ludzi. Shri Varuna to mędrzec starzec o wielce czcigodnym obliczu, a także anioł sędzin, wykonawca boskich wyroków i sprawiedliwych sądów niebios, o jakich mówią religie. Powiązanie Waruna z Mitradewą oraz Wisznu, zbawicielami ludzkości, pokazuje Shri Varuna jako anioła wielce zaangażowanego w taki zwrot karmy na przyszłych ludzi, aby życie dla nich było lekcją zmuszającą do refleksji, a także zmiany i postępu. Pan Waruna przewodzi Lipikadewom, aniołom karmy, które dopełniają dzieło wykonania zwrotu i kary, przędą los z ludzkich czynów, mowy i myśli, tworząc przeznaczenie oraz cykle przemiany. Warunadeva jest aniołem piątku, drugim aniołem poniedziałku oraz władcą szóstego roku każdego siedmiolecia.